Muszę się pozbierać, a nie mogę się rozbeczyć, bo jestem pomalowana. Żelazna kobieta. Co dalej? <laughs> Wiele osób zadaje mi pytanie, jak to jest być szefem. Marta, czy nie masz tego wszystkiego dosyć? Tak. <laughs> Oczywiście, że nie. Nazywam się Marta Zagórska. Od ponad 13 lat prowadzę zespół biur nieruchomości RE/MAX Duo. Zaczęłam zastanawiać się, Boże, jak to robić? Skąd wiedzę? Przecież jestem zwykłą góralską dziewczyną. Mój tato odszedł od nas bardzo młodo, miał 55 lat. I ta wiedza została mi przekazana przez mojego tatę, który był inżynierem budowlanym. Ja z nim rosłam na budowach. Ja z tatą dokonywałam pomiarów, inwentaryzacji budynków. A ogromnym wsparciem dla nas była nasza mama, która, mogę powiedzieć, że osiągnęła życiowy Mount Everest. To było niesamowite, jak uczy nas w życiu walczyć, iść z podniesioną głową, chociaż umie też z nami wspólnie popłakać. Zorganizowany mam cały system dnia. Wstaję o godzinie 5, czytam książki, różne artykuły. O godzinie 6 ćwiczę. Na tym ciacham 10 minut, na rowerku 10 minut. I jeszcze tutaj mam, słucham sobie motywacyjnych filmów. Cały taki sobie zestaw. I tu mi daje jeden tak w dupę, że muszę ćwiczyć. Przed 7 jem śniadanie z moją córką. O 7 wyjeżdżamy, odwożę ją do szkoły. Następnie jadę do biura. W zależności od dnia jestem w Zakopanem, czy w Krakowie, czy w Nowym Targu. Mam umówione stałe spotkania rekrutacyjne, spotkania z reklamodawcami. Sprawdzam, na ile zrealizowałam założenia dotychczasowe. Ta praca dla mnie jest pasją. Mnie napędzają wyniki osób, z którymi współpracuję, osiągnięcia. Kiedy ja jadę na konferencję, otrzymuję nagrodę najlepszego franczyzobiorcy roku, to przecież to jest wynik pracy całego zespołu, dla którego ja mam mobilizację, dla którego chce mi się wstawać rano z łóżka. I zbudowałam bardzo mocny zespół sprzedażowy. W moim zespole są najlepsi sprzedawcy w RE/MAX Polska. Jak to wszystko ogarniam? Po prostu tak.
<laughs> Ale zdarzały się też sytuacje, kiedy rozstawałam się z agentami. Bardzo mnie wtedy zespół obserwował, śledził, jak będę się zachowywać, co zrobię. Wracałam do domu, no i nie spałam. Myślałam, szukałam, gdzie popełniłam błąd. Ale to nie tak, drodzy Państwo. Po latach zrozumiałam, że to nie u siebie szukamy błędów. Jeżeli coś się dzieje, trzeba szukać rozwiązań. I tak robię.
Następnie pójdzie muzyka młodzieżowego zespołu gminnego i poprowadzi cały korowód.
No są osoby, które nadal chcą podtrzymywać tradycję, kulturę naszego regionu, która trwa już ponad 100 lat. Kultura dłużej, ale Związek Podhalan, w którym ja działam, ponad 100 lat. Ja między tymi młodymi ludźmi aż rosnę z dumy, jak widzę, jak pięknie śpiewają, jak się angażują.
Gdzie tak pędzisz?
Bo ja zaczynam już, jak oni idą, to ich witam.
Musisz być pierwsza.
A jak?
<laughs>
Który mikrofon? Witamy, witamy serdecznie, Syćkik. To zaczynamy uroczyście? O, atrakcji jest bardzo dużo, jak na... Wyciągcie te mniejsze dziewczęta z tyłu. Ech, chłopcy, ale mnie stracę ten mikrofon. Kochani, pytam następny zespół, już się rychtuje na scenę. Co byście mi na to pytanie umieli odpowiedzieć, to będziecie się musieli przysłuchać teraz. Dzieci skąd? Co się na scenie będzie dziać?
Jesteśmy bardzo zżyci z rodziną, spotykamy się wspólnie. Jeżeli coś u kogoś z rodzeństwa się wydarzy, zawsze szukamy rozwiązań, zbieramy się i pomagamy. I to jest największy skarb, jaki w życiu posiadam. Ten film dobiega końca. A skoro jeszcze jesteś ze mną, to znaczy, że zainteresowała Cię moja osoba. Ja się dopiero rozkręcam. Może kiedyś się spotkamy, zapraszam.
Super, myślę, że najfajniejsza wersja. No.
Tak?